Czołgi wyjadą na polskie ulice. Do końca września na drogach niemal całego kraju będziemy obserwować wzmożony ruch kolumn wojskowych. Jest to związane z ćwiczeniami Żelazny Obrońca, które w najbliższych tygodniach ruszają na poligonach w całej Polsce. Pojazdy będą przemieszczać się niemal we wszystkich województwach, na autostradach, drogach ekspresowych i krajowych. Kolumny są eskortowane przez żandarmerię wojskową i pododdziały regulacji ruchu we współpracy z policją i władzami lokalnymi. Czytamy w komunikacie Sztabu Generalnego. Mogą one liczyć maksymalnie dwadzieścia pojazdów, a odległość między nimi nie może być mniejsza niż pięćset metrów. Wojsko apeluje do kierowców o ostrożność. Wyprzedzanie kolumn jest dozwolone, ale manewr musi być nieprzerwany. Wjeżdżanie między pojazdy jest zabronione. Co ważne, nie należy publikować zdjęć lokalizacji, dat ani godzin przejazdów kolumn, jak również danych dotyczących wylotów i lądowań wojskowych statków powietrznych. W ćwiczeniach Żelazny Obrońca weźmie udział trzydzieści cztery tysiące żołnierzy polskich i sojuszniczych, wyposażonych w ponad sześćset sztuk sprzętu ze wszystkich rodzajów sił zbrojnych. Ćwiczenia będą największym tegorocznym wyzwaniem szkoleniowym dla polskiego wojska.